Zostawimy coś więcej w obrębie, no to ta karta jest uznawana za nieważną.
A no właśnie. A no właśnie. I to jest właśnie ten błąd.
No, ale no dalej nie rozumiem pana pytania i podejścia do mnie. Czy ja jestem władny zmienić rodzaj i formułę głosowania w Polsce?
Nie.
No nie jestem, no.
Ja, ja, ja oczekuję, żebyście przestali tego nielegalnego procederu, bo to jest wszystko oszustwo.
Ale wie pan, że jeżeli ja nie podejmuję czynności teraz chociażby w związku z popełnionym wykroczeniem, to ja nie dopełniam obowiązków służbowych i podlegam pod orzecznictwo sądu polskiego.
Nie. Nie. Nie.
Podlegam. Zagwarantuje mi pan to, że, że nie zostanę zwolniony, jeżeli nie podejmę czynności?
Nie, nie ma. Tak. Na podstawie, na po, na podstawie dekretu prezydenta Władysława Władysława,
No jaki, jak pan? Jak? Ale jaką moc akt, jaką moc prawną ma akt w porównaniu ze wszystkimi ustawami, które do tej pory wyszły?
bo prezydent był legalny, ten z trzydziestego dziewiątego.
To mamy dwa tysiące dwudziesty drugi.
A tak. A kodeks y, cy, cywilny z którego jest? Z sześćdziesiątego czwartego.
Nie mam pojęcia. Może, możliwe, że tak.
sześćdziesiątego czwartego. No i też obowiązuje.
No ale jakoś się ta, to prawo zmieniało przez ten czasookres.
Nie, bo po trzydziestym dziewiątym roku nie mieliśmy legalnej władzy. O to chodzi. I to wszystko jest pod okupacją. Jesteśmy w stanie wojny. Czy wojna...
Z kim?
Nie, do I P N u wystąpiłem z wnioskiem, czy po, I P N posiada dokument stwierdzający zawarcie pokoju pomiędzy Niemcami a nami i pomiędzy nami a Rosją. Nie, nie, nie są dyspo, dysponentami tego dokumentu.
Nie mam pojęcia, no nie pracuję w I P N.
Jest, wojna jest militarna, wojna jest zakończona, ale nie ma pokoju podpisanego.
Czyli co, no na dzień dzisiejszy prowadzimy wojnę z Niemcami i...
Nie, na, na dzień dzisiejszy jesteśmy pod okupacją.
i z Rosją jeszcze.
Pod okupacją jesteśmy na dzień dzisiejszy.
Okej.
I z tego z powodu nie możemy, Polska nie może uzyskać reparacji wojennych, bo nie ma tego pokoju podpisanego.
No dobra. I dalej mi pan wytłumaczy, jak ja mam panu pomóc.
Yy, chciałbym i żądam, żebyście tam w komendzie przestrzegali praw człowieka.
Cały czas przestrzegamy. Czy ja panu coś robię?
I nie, nie, dobrze.
Nie przestrzegam pana praw w jakiś sposób.
To się zgadza, ale żebyście nie nękali narodu polskiego.
Ale ja muszę wykonywać swoje obowiązki służbowe.
Nie, no bo masz prawo na podstawie pięćdziesiątego ósmego ustawy o policji, tak? pięćdziesiąty ósmy.
Co to znaczy? A co mówi artykuł pięćdziesiąty ósmy ustawy o policji?
Że masz prawo odmówić wykonania rozkazu.
Niezgodnego z prawem i zagrażającego życiu zdrowiu.
Tak. Tak.
W jaki sposób to było zagrożenie życia zdrowia?
I te niezgodne z prawem to było.
Bo jak nie było zgodne z prawem? Popełnił pan wykroczenie.
Bo prawo... Ale na podstawie jakiego prawa? Nielegalnego. Jest...
Prawo o ruchu drogowym jest nielegalną ustawą?
Tak, tak.
No to jak to w końcu?
To tłumaczę, od trzydziestego dziewiątego wszystkie akty prawne są nielegalne. Od trzydziestego dziewiątego.
To mnie pan troszeczkę zdziwił teraz w tym momencie, no bo jak?
No, no, to proszę zapoznać. Dekret trzydziestego dziewiątego roku.
No dobra, no to ale jeżeli idziemy w to, że ten dekret, no to jakie prawo w ruchu drogowym teraz obowiązuje?
No. Żadne, bo to jest wszystko nielegalne.
Czyli wszyscy sobie możemy jeździć jak chcemy, tak?
Nie, nie możemy. Mamy, nie, mamy sobie nie zagrażać. Ten człowiek nie zagrażał nikomu, że...
Jak nie zagroził, no.
Nie zagroził, nikt nie ma straty, utraty, szkody.
A jak z drugiej strony yy, wszystkie generalnie wykroczenia w ruchu drogowym prowadzą, mogą prowadzić do jakiegoś zagrożenia do tych...
Ale to jest domniemanie, tak?
Oczywiście, że to jest domniemanie.
Domniemanie, no właśnie. No to tak samo...
I żeby do tych zdarzeń nie dochodziło, się pro...
A to tak samo, no dobrze. Mhm.
dąży się do tego i stanowi się takie prawo, żeby nie dochodziło do zdarzeń drogowych.
No to, no to tak. Mhm. No dobrze. No to ja teraz prewencyjnie zakuję cię w kajdanki, Żebyś czasem niko, nikogo więcej już nie łapał. To jest ta sama, ta sama dedukcja.
No ale wie pan, e, no zła dedukcja, no bo to jest pojazd. Zderzenie dwóch pojazdów.
No ale to, a kto, a kto zapłaci mandat? Pojazd czy człowiek?
Człowiek, oczywiście zapłaci człowiek, ale on, ten człowiek kieruje pojazdem.
No właśnie, no właśnie. On, on podróżuje, podróżuje.
A
Właśnie to jeszcze ten, ten błąd jest, że człowieka nazywacie kierowcą. To jest człowiek, a człowiek ma prawo się przemieszczać, podróżować.
no ja się posługuję pojęciami z ustawy Prawo o ruchu drogowym.
A no właśnie, bo to jest tak, tak, to jest tak wszystko oszustwo, to jest wszystko wprowadzenie, te nazewnictwo, ta nomenklatura jest tak, tak jest o, o, przestępczo, o, oszukańcza.
Ale dlaczego przestępczo? No jeżeli, no nawet jeżeli iść pana tokiem, tak? E, wszystko jest nieważne, ustawy nie działają. Dobra, nie działają. Pana, e, tak, dekret, o którym pan mówił, e, jest prawdziwy. Uf, i kto teraz e, prawem o ruchu drogowym ma decydować?
Ten człowiek, każdy z nas
Dochodzi do zdarzenia, nie pomijamy, dochodzi do zdarzenia drogowego. Na jakiej podstawie rozstrzygamy winę?
na podstawie prawa naturalnego. Jeśli wyrządziłeś krzywdę,
A jakie było prawo naturalne? Je...
nie krzywdź i nie pozwalaj krzywdzić innych,
No dobra, no ale pan jechał drogą krajową, tak? Ktoś...
ale nikogo nie skrzywdził.
Ale to ktoś jechał sobie z drugiej, z drugiej strony, z naprzeciwka, tak?
Mhm. Mhm.
Pan skręcał, no jego naturalnym prawem było, że chciał skręcić, drugi pan też chciał jechać prosto. Zderzyli się na środku, kto jest winny?
Jak jest szkoda, utrata, no to wtedy, no to, no to wtedy może, trzeba...
No dobra, ale kto jest winny zaistniałego zdarzenia drogowego? Na jakiej podstawie mam ukarać tego pana, a nie tego, co jechał prosto?
Ale dlaczego ich karać, skoro oni już sami między sobą ponieśli stratę? To dlaczego jeszcze trzecia, trzecia osoba ma, ma...
Eee, jakaś osoba ponosi śmierć w wyniku zdarzenia, matka osierociła dziecko, jest poniesiona strata, czy nie żyje człowiek, tak?
No to ten człowiek, no, no dobrze, no to wtedy... Mhm. Mhm. No to wtedy na podstawie...
Jak oni sobie mają zadośćuczynić to?
No właśnie trzeba zadośćuczynić.
Stratę człowieka? W jaki sposób?
No to musi wystosować.
No dobrze, do czego?
Ile? Jak do czego?
No gdzie ma to wystosować? Skoro wszystkie prawa są nieważne.
Do, do, do... Ale prawo boskie naturalne jest ważne.
To teraz już boskie wchodzimy?
Bo to jest naturalne. Boskie to jest naturalne.
No dobra. Eee... Ale kto jest winny?
Winny?
Pan się zaprowadzi coś.
A czyli trzeba najpierw stwierdzić, co to jest wina. <laughs> Nie ma definicji winy.
No to i generalnie wracamy się do roku zero zero, ustalamy sobie prawo od zera, tak? Czy wraca jeszcze wcześniej? Prawo rzymskie będziemy sobie studiować, bo kto był, kto był winny.
No bo właśnie to jest prawo rzymskie właśnie. Właśnie działam na podstawie prawa rzymskiego, to się zgadza.
Dobra, porozmawialiśmy sobie miło. No, nie wiem, czy pan mnie nagrywał, czy nie.
No to polecam. Mam, cały czas nagrywam.
Podejrzewam, że pan mnie nagrywał.
Mam cały czas ten, czternaście minut.
Eee, mam nadzieję, że pan tego nigdzie nie udostępni. Jeżeli pan chce mnie zaskarżyć gdzieś, proszę bardzo, prokuratora rejonowa w Lubiczu.
Znaczy...
Ja nic panu nie zrobiłem.
A czy prokuratura też jest nielegalna? To ja, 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 ja jako zwierzchnik mogę wydawać w swoim imieniu.
Dobra, nie, mniejsza.
Nikt za mnie nie będzie wydawał.
Dobrze.
A poza tym wyroki w Polsce są w czyim imieniu?
Powinny być wyro... A no właśnie, czyli w rzeczy wszystkich, tak?
Rzeczypospolitej Polskiej są wyroki.
A powinno być w imieniu narodu polskiego.
No to teraz byśmy się zbierali w trzydzieści osiem milionów i decydowali, winny, niewinny?
Każdy, każdy ma prawo osądzać. Każdy ma prawo...
To ja mogę teraz pana osądzić w jakiś sposób?
Tak.
No i jak?
Jeśli, jeśli uważasz, że ja coś źle wyrządziłem, zbierasz trzy osoby, masz dowody, że coś wyrządziłem i masz prawo mi...
No dobrze, to... I co, i mogę pana ukamienować? Jak, jak trzy osoby zbiorę i stwierdzimy, że pan to jednak coś, coś zrobił źle, nie będę rzucał co, coś pan zrobił źle, no i naszym wyrokiem
Możesz. Ale, ale musi być kara, kara musi być adekwatna do czynu.
no to naszą adekwatną karą będzie kamien, kamienowanie.
Jeśli kogoś zabiłem, jeśli kogoś zabiłem, no to powinno być ząb za ząb. Tak jest w testamencie, no nie?
Tak.
No,
Mam nadzieję, że pan tego nigdzie nie udostępni. Porozmawialiśmy sobie miło.
no to polecam ten dekret Władysława
E, doczytam sobie, bo zaciekawił mnie pan tym trochę, sobie poczytam.
Raczkiewicz i, i Cichocki. Cichocki to jest taki człowiek jak ja, jak ty, a Raczkiewicz był prezydentem. No to wy, wyższym aktem jest, jest Cichockiego, bo Cichocki jest władzą zwierzchnią, a prezydent, a prezydent był tylko przedstawicielem władzy zwierzchniej.
Okej.
Dobra, to dziękuję i ten.
Miłego dnia życzę.
No i właśnie żądam, żeby zaprzestać tego nielegalnego procederu, no bo nie macie...
Jak nas zamkną, to przestaniemy.
A nikt was nie zamknie.
No to trzeba dążyć do tego, żeby nas pozamykali.
Ale to już wtedy jest dyskryminacja narodu polskiego.
No dlaczego dyskryminacja narodu polskiego?
No, no bo...
Jeżeli pan swoje działania poprowadzi w takim kierunku, żeby zlikwidować policję, no to...
A czy nie? Policja ma być, tylko nie, że musi być, musi być wybrana zgodnie z prawem, a nie... Na...
No to jak wybierać policję zgodnie z prawem?
No właśnie na podstawie podpisu na karcie wyborczej.
Casting chce pan robić, czy wybory na, na policjanta?
Nie, nie. Podpis na karcie wyborczej. Już do Sądu Najwyższego były kierowane wnioski o wykazanie legalności obecnych organów państwa. Nic nie odzywają się. No i tak to jest. Dobra, Dobra, dziękuję i ten.
Bo ja tracę czas, pan traci czas, ale porozmawialiśmy sobie miło.
Znaczy, ja tam czas, ja mam czas dużo, no.
E, ode mnie wszystko, w sumie ode mnie to nic, pan ze mną rozmawiał. E,
No i na tym zakończam interwencję zwierzchnika władzy. Dziękuję i do, do widzenia.
miłego dnia życzę. Prosiłbym o nieudostępnianie tego.
Znaczy ja mogę, bo ja jestem zwierzchnikiem władzy.
Ale prosiłbym, jako e,